Inni się trochę denerwują, może czekają na coś polskiego, a może na coś big beatowego.
Ze szpulowca bigbitowca.
No i oto zupełnie przypadkiem mamy odcinek, w którym dużo big beatu zawsze jest. Michał Owczarek, dzień dobry.
Zupełnie przypadkiem i niesztampowo powitam się serwus bigbitowym.
I oczywiście, że serwus i teraz czekamy na Big Beat.
No dzisiaj mam dla pana teoretycznie dobrą wiadomość, ponieważ o zespole nie wiem właściwie absolutnie nic i mógłbym zakończyć zapowiedzią tytułu utworu i nazwy zespołu i powiedzieć serwus i miałby pan pięć minut dla siebie. Ale wie pan, a tym nie, <laughs> no wie pan, od czego mamy dygresję, prawda?
A tymczasem nie.
Otóż o zespole Beani, Beani. Nie tylko ja nie wiem nic, co mnie pociesza oczywiście, bo zajrzałem do mojego podziemnego dzieła przysłanego przez pana Stanisława z Czeladzi, Peryferię polskiego bibitu, no taka praca dyplomowa na temat zespołów, które jakby nie doczekały się prezentacji w innych antologiach i sprawdzam, sprawdzam tych Beanów, proszę pana, i są bitonsi, E A, przez A, E A pisani, są Peany, ale Beanów nie ma. Więc jeżeli ktoś widział, Ta, ktokolwiek widział, słyszał, ktokolwiek wie o cokolwiek o zespole Beany z Lubelszczyzny, no to niech nam da znać po prostu.
Beano. No często to takie apele odnoszą skutek, więc może coś się uda.
Tak, ale często też nie odnoszą.
A gdzie pan wytrzasnął nagranie Beany?
Właśnie chcę o tym tak szerzej powiedzieć. Mianowicie znalazłem to wszystko w rozgłośni lubelskiej Polskiego Radia, za co kolegom z Lublina bardzo dziękuję. I to w zbiorze takim, powiedziałbym, zastrzeżony, który składał się głównie z chórów szkolnych i kapel ludowych Lubelszczyzny.
A one były na indeksie?
Nie, no tak sobie powiedziałem, chodziło mi głównie o to, że one w takim głównym katalogu muzycznym rozgłośni były niedostępne, bo kto by tych wszystkich kapel chciał słuchać, więc na takich zbiorczych taśmach. I po wielu godzinach słuchania tych wszystkich wykonawców i formacji specjalnie dla pana, panie redaktorze, chciałem wygrzebać perełkę.
Jestem wzruszony.
I jak pan pamięta być może, moje uczucia w stosunku do zespołu The Shadows są mieszane, bo podejrzewam ich o brak pazura rockowego. Ale nie to, żebym był doktrynerem i kiedy na przykład słyszę dobre nagranie w stylu The Shadows, żebym tego do pana do audycji nie przyniósł.
Czyli przełamał się pan jednak.
Przełamałem się specjalnie dla pana, panie redaktorze, i dzisiaj będzie trochę shadowsowsko.
No dobrze, ja lubiłem Shadows.
Specjalnie wspominam o tym, że zespół ten prawdopodobnie jest skrajnie amatorski, być może szkolny, być może z jakiegoś zakładu pracy.
Tam z walcowni na przykład.
Może tak Lublin słynie z walcowni.
I, i pewnie tak, ale być może nie jest wcale z Lublina, tylko gdzieś spod lubelskiej wsi lub miasteczka.
Podlubelskie wsi słyną z walcowni.
I to wszystko, proszę pana, wiem, że mam nadzieję, mam nadzieję, że pan się ze mną nie zgodzi, bo jak się wszyscy ze sobą zgadzają, to jest bardzo źle. Ale to wszystko brzmi całkiem dobrze, proszę pana.
O,
Całkiem sprawnie i czysto. E, gitary bardzo ładnie chodzą, perkusja, wszystko tam jest na miejscu. I to mnie zadziwiło, dlatego od razu popędziłem z tym utworem do pana, bo znam pana słabość do Shadowsów. Gdyby mi ktoś nie powiedział, znaczy gdybym nie wiedział, prawda, z zapisów archiwalnych, pomyślałbym, że jest to nieznane, e, późne nagranie tajfunów polskich, które to tajfuny troszeczkę się wypromowały na Shadowsach.
troszeczkę tak.
Natomiast koncepcyjnie to wszystko nie jest dobre, bo to zostało nagrane w roku siedemdziesiątym, proszę pana, gdzie chyba już nikt na świecie Shadowsów raczej nie grał.
Poza mną.
Poza panem w radiu. No i poza zespołem Beany, więc mają państwo coś wspólnego ze sobą.
No tak. Tytuł?
Tytuł Sawanna nocą, podobno y, kompozycja tradycyjna, czy zna pan jakąś tradycyjną kompozycję Sawanna nocą albo coś, co by się o to ocierało? Być może jest to jakiś jazzowy utwór.
Nie znam, ale...
No właśnie, ale być może znowu kolejny apel dla słucha do słuchaczy, gdyby ta kompozycja im coś przypomniała, to oczywiście prosimy o kontakt. Więc gwoli rzetelności dziennikarskiej jeszcze raz przedstawię zespół Beani, gdzieś z Lubelszczyzny w utworze Sawanna nocą.
Muszę powiedzieć, panie redaktorze, że zgadzam się z pańską oceną.
To fatalnie.
No niestety. Mało tego, do Beanów stosuje się również pana krytyka dotycząca Shadowsów, że tam brakowało panu pazura i u Beanów też tego pazura brakuje, a chwilami aż się chce, żeby tak zaiskrzyło. A oni tak, właśnie, oni tak grzecznie dojechali do końca tej sawanny, no widocznie taki mieli temperament.
Żeby jakiś fus na przykład tam zaistniał. Bo oni tak świetnie kopowia, kopowia, <laughs> kopiowali The Shadows, że kopiowali również ich błędy.
Na to wychodzi. Ale rzeczywiście brzmiało to czysto i szlachetnie i jestem panu wdzięczny, że pan wykopał pośród chórów i zespołów z walcowni tę sawannę.
Czyli za tydzień się widzimy i słyszymy. O, jak dobrze.
Dziękuję bardzo. Michał Owczarek wystąpił, a teraz awizo nowej płyty, bo tylko ten utwór na razie się zmieści, ale